Welcome, welcome to the Mageseeker. Znalazłeś ją? Czy Kara żyje? Nie było jej tam, a Hesbeth nam uciekł. Ale moja misja nie skończyła się całkowitym fiaskiem. Przyprowadziłem Yordla. Ojej, to Yordl? Nie sądziłam, że jesteście prawdziwi. O tak, można nas znaleźć wszędzie, ale w Demacji jest nas mniej. Macie w tym kraju niedobór Yordli i latających kotów. Hesbeth wykonał testy na Jobs. Laboratorium było pełne jego eksperymentów żywych. I to, co on wyprawia z więźniami. Najgorszemu wrogowi bym nie życzył. Jeśli eksperymentował na Karze, zabijemy go. Odpłać mu za każdą przelaną kroplę krwi. Trzeba ci zapewnić schronienie, Jobs. Może opowiesz mi więcej o podłościach Hesbetha? Dobra. Ej, ale podoba mi się, jak ta historia idzie do przodu i nie jest to takie proste. Znaczy, mimo że to jest najwyższy poziom trudności, znaczy zależy. Jeżeli to jest najwyższy poziom trudności i na razie mi to idzie w miarę nieźle, bo bossa zabiłem za drugim razem. <clears throat> Na razie jest to taki średni poziom trudności. O, jak najwyższy to jest taki średni. O, kolejna noc niespokojnego snu. Muszę zajrzeć do Leilani i sprawdzić, czego sobie dziś życzy. Jak tam, co tam? Super jest, super jest. Gramy właśnie, tak jak widzisz, w Mageseekera, który jest nową grą od Riotu. Znaczy, producentem jest Riot, ludźmi, którzy stworzyli go, jest w ogóle inne studio. Gra jest zarąbista. W ogóle bardzo dobry dzień. Trochę porobiłem, zrobiłem mapę do gry, pobawiłem się trochę muzyką, skończyłem kampanię RPG, jeżeli chodzi o moich graczy dzisiejszych. Świetna. Jest naprawdę, humor mi dzisiaj bardzo dopisuje. I świetnie się bawię, świetnie się bawię. A ty co tam? Jak się czujesz? Nie śpisz? To dobrze. Mam dla ciebie nowiny. Nie jesteśmy sami w tych lasach. Nasi zwiadowcy znaleźli ukryty obóz magów w ruinach Terbizji. I słuchaj, przewodzi nim Luxana, obrończyni korony. Lux? Więc opuściła stolicę. Dobrze zrobiła. To wy się znacie? Znamy się, a kiedyś wykradłem jej moce, by uciec z więzienia. Ujawniłem światu jej sekret. Jak poznałeś taką arystokratkę? Lux zwykła odwiedzać mnie w celi. Czy <gasps> będzie Mamy... Będzie rozmowa z Lux. Ulala. Mam niewiele czasu, Sylas. To nieważne. Przyniosłaś to, co prosiłem? Tak. To ostatnie książki o Petrucycie, jakie udało mi się znaleźć. I przyniosłem ci coś jeszcze. Słodka bułeczka? Rozpieszczasz mnie, światełko. Po prostu nie chcę, byś jadł więcej szczurów, niż to absolutnie konieczne. Mogłabyś powiedzieć temu swojemu wujowi, by przysłał nam lepsze jedzenie.
Lordowi Eldredowi? Mogłabym spróbować, ale on mnie nie posłucha. Dobrej nocki do mnie. To okrutny człowiek, ale jestem najmłodszą z rodu korony. Nie mogę nic zrobić. Możesz i zrobisz, Lux. Musisz się mu postawić. Masz w sobie moc, o której twój wuj może tylko pomarzyć. Opanuj ją, a będziesz niepowstrzymana. Sylasie, tyle mnie nauczyłeś. Chciałabym móc ci się jakoś odwdzięczyć. Życie jest długie, światełko. Pewnego dnia może nadarzy się okazja. U mnie jest w miarę git chyba, a czuć to nie wiem, jak się czuję. Przez jakiś czas chyba wierzyła, że naprawdę się zaprzyjaźniliśmy. Ale jej brat Garen dowiedział się, że z nią rozmawiam i zamierzał mnie stracić. Więc wykradłeś moce Lux, wszyscy poznają jej tajemnicę. Tylko tak mogłem uciec, nie było innego wyjścia. Gdybyś miał taką szansę, zrobiłbyś to jeszcze raz? Tak, wiem, że nie jestem dobrym człowiekiem, Leilani. Nigdy nie miałem tego luksusu, by móc się z nim stać, żeby mógł się nim stać. Jednak gdybym miał okazję zrobić wszystko jeszcze raz, powiedziałbym jej dlaczego. Żeby zrozumiała, że ja tylko próbowałem przeżyć. W przyszłości, którą budujemy, będzie miejsce na troskę o innych, nie tylko na przetrwanie. Jeszcze nie słyszałem o takim miejscu, ale miło to brzmi. Tak przy okazji, Jobs cię szuka, jest w pobliżu placu ćwiczeń. Zgaduję, że są nowe rozmowy. Tak jest. A co tam w ogóle porabiałaś przez ostatnie czasy? Bo wiesz, no dawno nie rozmawialiśmy, więc co tam się pozmieniało? Czy coś się pozmieniało? Etc. Łowcy magów. Sylasie, chciałem cię spytać o czas, jaki spędziłeś u łowców magów. Co tu opowiadać, moja historia jest na każdym afiszu z poszukiwanymi zbiegami. Mówią, że jestem zdrajcą, psychopatą, mordercą. Ta dziewczyna na farmie, magiczka, jej ojciec, łowcy magów, zmusili cię, abyś ich zabił, prawda? Nie. To był wypadek. Byłem tylko 12-letnim łowcą magów, który nie rozumiał własnej magii. Próbowałem pomóc dziewczynie uciec, wchłaniając jej moce, ale nie potrafiłem ich opanować. Wszyscy wtedy zginęli, włącznie z nią, a mnie łowcy magów wtrącili do więzienia. Z twojej strony odważne, że próbowałeś ją ratować. Próbowałem dać jej szansę, szansę, której nie dano mnie. Właśnie dlatego walczymy, aby każdy mag miał tę szansę. Od tej pory żadnych sekretów między nami, Sylasie. Zgoda? Ucieczka z więzienia. Ciekawi mnie, w jaki sposób udało ci się uciec z demacjańskiego więzienia. Dzięki pismom Arturusa G. Duranda. Sporej dozie szczęścia i pomocy pewnej demacjańskiej arystokratki. Duranda? Legendarnego demacjańskiego rzeźbiarza? W istocie. Badał Petrucyt tak jak ty. Dopóki nie przeczytałem pism Duranda, nie miałem pojęcia, że Petrucyt, to co trzymało mnie w więzieniu, może też pomóc mi w ucieczce. Gdy zrozumiałem, że mogę wchłonąć magię w te kajdany, potrzebowałem już tylko odpowiedniego maga we właściwej chwili.
Ta część historii nie jest radosna. Słyszałam już wiele smutnych opowieści. Na razie powiem tylko, że w czasie mojej egzekucji Luxana, obrończyni korony, była w pobliżu, a jest wybitną magiczką światła. Lux, obrończyni korony, włada magią światła? A ty wykorzystałeś jej moce? Mam tyle pytań. Tak jak połowa Demacji. Gdy uciekłem z miasta, ona też była do tego zmuszona. Mam nadzieję, że nic się jej nie stało. O, czekajcie. A nie, już myślałem, że jest więcej tekstu. Twórz zaklęcia. Tego dalej nie mogę. Tutaj nic. Tutaj nic. To wygląda jak Hasagi w ogóle. O, tu będzie buff na manę. Tutaj też nic. Dobra. Idziemy dalej. Na chwilę obecną mamy chyba 3 NPC. To! One się tu pojawiają! Patrzcie! O! Czyli każdego srebrnoskrzydłego, jakiego znajdziemy, będziemy tutaj mieć. Ej, kozak. Dobra. Kolejna... Nie, nie, nie. A, tak. Gino na siebie braciszek. Dobra rozmowa. Jaki jest twój brat, Ruko? Jest czeladnikiem kowalskim? Jak ty? Zgadza się. Tata nauczył nas wszystkiego, co wie, ale czasem wciąż traktuje mnie jak dziecko. W dzieciństwie ciągle się o coś kłóciliśmy. Mój brat zawsze mówił, że jestem najbardziej wnerwiającym dzieckiem na świecie. Czyli nie dogadujecie się ze sobą? Nie zawsze, ale jest moim najlepszym przyjacielem. Zawsze o wszystko rywalizowaliśmy. Ścigaliśmy się, kto szybciej dyma miechem i kto pierwszy rozpali ogień w kuźni. Zawsze dawał mi wygrywać, bo moje życie miało być łatwiejsze. On miał mnie chronić. Nie zawsze był kochanym starszym bratem, ale teraz wiem, że oddałby za mnie życie. A ja zrobiłbym to samo dla niego i tak bardzo za nim tęsknię. Nigdy nie miałem brata, ale wygląda na to, że się kochacie. Straciłem dwie przyjaciółki, zaczęłam czytać książki, zaczęłam podrywać kolegę z klasy dla beki i dzisiaj mnie zaczął podrywać. No i w sumie tyle nowego. No i co z tym kolegą będzie dalej? Dobra, możemy sobie rozwinąć troszeczkę postać. Trochę więcej zdrowia, obrażenie od ataku. Ja bym sobie w sumie zwiększył obrażenia od magii. Ja bym sobie magię rozwinął na chwilę obecną. O! I trzecie zaklęcie możemy mieć. Subcio. Dobra, mamy trzy zaklęcia. Ej, nie, no to kozak. No i rozwijamy sobie postać. Dobra. Idziemy do Ruko. Tu jest. Porozmawiaj z Jobs. Ej, kajdaniarzu, masz szczęście, że jestem w pobliżu. A to dlaczego? Jestem najlepsza w szkoleniu świeżaków. Przyjdź do mnie, jeśli chcesz zobaczyć, jak sobie radzą. U Jobs możesz sprawdzić stan swoich wygnańców. Stają się oni coraz silniejsi w miarę pozyskiwania nowych rekrutów. Rekruci ulepszają ich kombinacje, obrażenia od żywiołów zadane przez Sylasa i stanowiska sojuszników. Twoja kryjówka będzie powiększać się w miarę pozyskiwania nowych rekrutów, którzy niektóre obiekty są ulepszane, można też odblokować nowe obszary.
A. Okej. Słyszałem, że szukacie kogoś imieniem Kara. Podsłuchałem kiedyś rozmowę strażników. Przynieśli ją do Devineur. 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 To mocny trop. To mocny trop. Od razu tam wyruszę. Uważaj na siebie, Devineur pewnie roi się od łowców magów. Szkoda, że nie mogę dać im nauczki, ale wciąż słabo się czuję po tym całym czasie spędzonym w celi. Więc odpocznij, Jobs. Wkrótce sprowadzę ci więcej powstańców do szkolenia. Okej. Pieska możemy pogłaskać. Ale właśnie masz pomysł, żeby pójść nawet dalej z tym, czy coś w tym stylu? Gdy Sylas wyrusza na misję, może zlecić wygnańcom, by w tym czasie wykonali różne zadania, na które przyznawane są nagrody. Istnieją trzy typy zadań: zasadzka, rekrutacja i zadania osobiste. Zadania zasadzki zapewniają Sylasowi dodatkowe zaopatrzenie. Jego ilość zależy od danej misji i prawdopodobieństwa sukcesu wygnańca, które jest niezależne od gracza. Zadania rekrutacji dają wykonującemu je wygnańcowi dodatkowe rekrutów. Ich liczba jest wskazana w opisie zadania. Czasami wygnańcy będą mieli osobiste prośby. Jeśli Sylas pozwoli im je zrealizować, mogą wrócić z nagrodami. Dobra, to wyślijmy ją. Niech ona się tam bafuje. I my idziemy na siedzibę w Dolinie Cyprusowej. Zwiadowcy znaleźli kolejne tajne laboratorium czarotwórstwa. Zbadaj placówkę łowców magów i odkryj, do czego potrzebują tyle petrycytu. Ona ma combo shift lewy, lewy, prawy. Dobra. No to idziemy. A znaczy będę go podrywać dla beki, bo w sumie nakręcam ship tylko, a co będzie dalej, to się zobaczy. Sylas, nasi zwiadowcy znaleźli kolejne laboratorium czarotwórstwa. Czuję, że tu chodzi o coś więcej niż kopiowanie czarów. Musisz tylko ustalić o co. Okej. Spoko. No jest to jakaś opcja dla ciebie, co nie? A powiedz mi, pod jakim względem straciłaś dwie przyjaciółki? Że po prostu, nie wiem, pokłóciłyście się i jesteście przyjaciółkami, czy coś innego? Dobra, możemy sobie nowego skilla dodać, więc ja bym sobie dodał. Ja bym sobie chyba tego shielda dodał, znaczy shielda, no. Prawie zasnąłem leżąc w zlewie. O! Dobra. A, nie zdążyłem tego zrobić.
Lewy, lewy, prawy. Nie umiem tego podrować. Dupa. Mam taki podwójny zlew i prawie w nim zasnąłem. Ja pierdzie. Nice. Znaczy to nie nice, ale no. I co? Nie, teraz się odbugowało. No, rozumiem. My za niedługo kończymy. Myślę, że zrobimy tą misję poboczną i będziemy kończyć. Tak mi się wydaje. Przystosowanie. Zaklęcia skierowane od wrogów zadają więcej obrażeń magicznych. Potężna siła. Obrażenia w zwarciu są zwiększone przez ograniczony czas. Efekt jest odświeżony po zabiciu kolejnego wroga. Okej. A, i teraz mogę sobie odpowiedniego skilla zamieniać. Dobra. To ma sens teraz. Poznały jakieś tam typiary i teraz ciągle z nimi siedzą, a do mnie się nie odzywają. Tylko wtedy, kiedy chcą coś, no i w sumie przez to cały czas się kłócimy. A, rozumiem. Cyk. Ku. Cyk. To rozwalamy, to rozwalamy. Nie wiem, po co to rozwalamy, szczerze. To jest chyba bardziej otoczenie, które nam pomaga, niż ten. Aniżeli... Małć. Dobra. Cyk. Dobra. Najdź. Dobra. Dobra, cyk. Łuczników się trzeba pozbywać. Są irytujące jak... Nie wiem. Pyk, pyk. Dobra, mamy go. Idziemy dalej. Tak, tak. Let's go. Dobra, nowy skill. Pokażcie mi go. Przerzucenie całą manę za każdym razem, gdy Sylas zabija wroga zaklęciem. Obrażenia w zwarciu zwiększone. No i teraz mamy podwójne obrażenia w zwarciu zwiększone. Czyli będziemy mieć super dużo obrażeń. Ała.
Dobra. Dałem sobie trochę many. Okej. No poziomy stają się troszeczkę bardziej, nie wiem, rozbudowane, mogę powiedzieć. Dobra. Dobra. No, dostajemy o wiele więcej obrażeń. Wow. Znaczy zadajemy o wiele więcej obrażeń. Czekajcie. To jest przejście, to nie. To my idziemy na drugą stronę, bo na drugiej stronie coś jeszcze będzie. No jasne, że jest skrzynka. I srebrno skrzydły. Maluszku, co oni ci zrobili? Czemu jesteś w więzieniu? Oj, trzeba ich zarąbać. Nie, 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 nie. Ta zniewaga krwi wymaga. Ta zniewaga krwi wymaga. Takiego słodziaka będą trzymać w lochu. To ja bym wziął to zamiast tego i tyle. Obrażenia fizyczne zwiększone są. I już teraz mamy full, full ulepszenia. Wszystko pod obrażenia fizyczne. Mamy bardzo dużo obrażeń. Ciekawe, czy tutaj też będzie miniboss. Chyba będzie. Znowu hełm. Teraz na rogach to jest. O, to jest powietrze. O, i teraz ten skill dużo bije, dobra. Dobra, cofam się. Nie wiem, po co jeszcze ten róg jest, szczerze. Auć. Dobra. Garniamy. Ała, nie zauważyłem. Dwójka. Leczymy się. Kurde, nie zauważyłem.
Dobra. Mała. Dobra, mamy go. Uff. Nice. Pokonany. Ten był silniejszy. Ale fajny był. No nie, choć daleko coś tam. No i super. 4 rekrutów? Chodź, pokażemy im Demację należy do nas. Trzeba odzyskać naszą wolność. Chodź, pokażemy im Demację. Dobra. Ujdziesz w tłoku. Biedny. Czy oni odzyskali teraz po dwóch? Okej. Dobra, idziemy normalnie. Co on rozumie przez oznaki życia? A nie to kliknąłem. Siedziba w Dolinie Cyprysowej. Kolejny achievement. Obrażenia od lodu zostały zwiększone, a ona ma obrażenia od wiatru. Okej. No i widzicie, i rozwijamy. Rozwijamy tą naszą postać. I teraz ciekawe mnie, czy... Nie wiem, on wróci i dostaniemy jakieś bonusy? Zaraz zobaczymy. Chyba budują jakiś automat, chociażby budują jakiś automat, choć nie mam pojęcia, do czego ma służyć. Jest tylko jeden cel, do którego mogą budować taką maszynę. Polować na magów? Jasne. Nie zdziwiłbym się, gdyby łowcy magów bawili się w bogów. Jeśli to prawda, ciekawe, czy Kara wie, do czego używają odkryć Duranda. Lepiej każmy zwiadowcom przeczesać całą Demację w poszukiwaniu tych laboratoriów czarotwórstwa. No, trzeba je będzie niszczyć. Dobra robota. I ona zyskała jednego sojusznika. Dobra. Nowy dialog. Historię. Jops, zdałem sobie sprawę, że niewiele o tobie wiem. Co możesz opowiedzieć o sobie? O, fantastyczne historie, walki na miecze, spiski, ucieczka tunelami, przebieranki, mnóstwo kapeluszy. Tak sobie tylko wykrzykujesz hasła, czy to naprawdę wszystko robiłaś? Mam ponad 300 lat, Sylas. Nic nie jest dla mnie nowe. Chociaż jest jedna rzecz, której nie miałam. Grupy przyjaciół, z którymi mogłabym robić te różne rzeczy. Razem szukać grzybów, dzielić się ciastem i knuć zemstę na wrogach i takie tam. Myślę, że możesz to robić razem ze mną. O rany, naprawdę? No, przynajmniej jeśli chodzi o knucie zemsty. Co do reszty, Leliani chyba będzie się lepiej nadawać. Sylasie, to byłoby wspaniałe. Ile my razem grzybów znajdziemy? Pokażę ci mój koszyk na grzybobranie. Nie mogę się doczekać. <laughs> Jak długo byłaś uwięziona, Jobs? Coś pomiędzy żywotem pająka i żółwia, a w latach miałem wrażenie, że przez wieczność. Znam to uczucie, gdy siedzisz samotnie w ciemności, czas traci znaczenie. Ale nie byłam sama, pamiętasz? Miałam Hesbetha. Ciągle próbował mnie zmusić, bym używała swoich mocy na różne sposoby. Kłuł mnie, szturchał. Dawał mi do picia paskudne rzeczy, po których było mi niedobrze. Fuj. Ale byłaś silniejsza niż jego eksperymenty. Przetrwałaś. Nieprzetrwanie więzienia kosztowało każdy ułamek mojej siły. Zapomniałem, jak to jest być wolnym. Ja po prostu żyję sobie powoli, dzień po dniu, jak zwykle robią jordle. A skoro już o tym mowa, mam ochotę na naprawdę wielką kanapkę. Chętnie się przyłączę. No, kryjówka to jest ten. Z nimi nie... Czyli od niej będzie to, okej. No. Nie mam żadnej nowej rozmowy, bo się nie pojawiło. Mogę się rozwinąć, mam 1200. No, za 1000 mogę zwiększyć całe obrażenia od ataku. Okej, let's go. Dobra, i jeszcze potrzebujemy trzeciego ulepszenia. Cześć, cykliniarz, co słychać? Dobra. Zmawiaj. Tu nic nowego. I chyba zaklęć też nie mamy nowych żadnych, jak tak patrzę. To nie, tu potrzeba potworów, tutaj też, tutaj też, dobra. No, jakie masz pytanko? Dawaj, stary. Pytaj, o co chcesz. Ciekawe, czy coś tu jest. Chodzisz na siłkę? Nie, a co? Mam zamiar. Jest plan na to. Jest plan na to, żeby pójść na siłkę. A, bo nie wiem, jak się jeden sprzęt nazywa. Jak wygląda? To może będę wiedział. O, mogę tutaj dodawać te skilla. Super. To bym chciał. O! Co ten mój brat o mnie mówił? Aha. Dobra. To co, guys? Kończymy. Chyba. 2 godziny 20 minut. Not bad time. Żeby skończyć. Tak mi się wydaje. Cześć, Setra. Ale no, gra mi się mega podoba. 2 godziny jesteśmy. Ciekawi mnie, czy jest tutaj coś nowego. O, jest, patrzcie. Czyli dalej jest quest na rekrutów. To ja bym temu dał, co nie? To bym, nie, w sumie to bym dał. HS-a? Jaką? Siadasz i podnosisz taką hantlę z obciążeniem nogami, prostując kolana. Aha, chodzi ci o to. Dobra, wiem, o co chodzi, nie pamiętam, jak się nazywa. No, też nie wiem, jak się nazywa. Ją będę wysyłał, a my będziemy szli tutaj na Devineur. Warhammer Horus Legion. O!
No. Tu już raczej nic nie ma takiego. O, jest kartka. Nowy mag Willem potrafi wznieść ogień dłońmi. Umieściłem go początkowo pod opieką innego przyzywacza ognia, ale to Elspeth, której eteryczna magia niczym nie przypomina magii ognia, nauczyła go opanować nad swoimi mocami. Po rozmowie z ich trojgiem doszedłem do wniosku, że o ile przyzywacze ognia wywołują podobne efekty, diametralnie różnią się pod względem podejścia do magii. Willem porównuje swoją magię z bólem mięśni, a czarowanie z ich rozciąganiem. Tak też Elspeth radzi sobie z własną magią i dlatego okazała się świetną nauczycielką dla młodego Willema. Zacznę badać innych magów. Może opracujemy system, który ułatwi dopasowanie początkujących magów do odpowiednich mentorów. Jesteśmy na dobrej drodze. Jeśli zrozumiemy magię, będziemy mogli pomóc innym wyzbyć się strachu przed nią. Czyli tu jest stanowisko jakby powietrza? Właśnie, przecież jest jeszcze trzecia ta. Okej. Chciałem znaleźć stanowisko tamtej dwójki jeszcze. Tak szczerze. Chociaż jedno już chyba wiem, gdzie jest. Jak ci się gra w ogóle? Na czym polega ta karcianka, powiesz mi? Bo karcianka karcianką. Widzę starożytną istotę, która patrzy młodymi oczami. Aha. Tu jeszcze ktoś inny będzie. To będzie lokalizacja kogoś jeszcze innego. Okej. No i tu możemy siąść na tronie na chwilę. Tu nic nie ma. A tu możemy wyjść? Nie wierzę, że powierzyliśmy mu obronę bramy. Nie. Cześć, Anton! Mógłbym ci na Discordzie potem streama zrobić. Nie wiem, czy dzisiaj będę miał jeszcze czas, szczerze. Bo nie wiem, czy nie będę potem jeszcze czytał, a potem szedł. Dobra, guys, mam pytanie.